To są rękawice ze Stilexu.
Mm. Chyba to profesjonalny narciarzy.
Co tu pisze? Sno... Nie, to nie ta strona.
O, te, o ten mi chodzi.
Aha, no nie, to, to są z kurtki.
Skórki takie fajne?
No, a, zajebista kurtka z Lidla.
Hehe.
Miecia mama mi kupiła, znaczy poleciła, znaczy...
Kurwa, zatrzymali, jakiś chuj nie umie wsiąść.
Ja pierdolę.
Jak ja tego nienawidzę. No, pamiętasz, jak my tu jeździli?
No pamiętam co. Ale mi teraz telefon wypadł, o chłopie. Ej, czekaj, rozbujamy to. A nie, bo nie wolno. Aj tam, aj tam. Bujaj się, bujaj się. Kolejny hit YouTube'a będzie. O, nie wierzę. Ruszamy. Osiem. Due się jebany. Ty nie będziesz pisze.
Lubię się jeździć, powiem.
Chłopie, z tłustym tak prujemy, on na krechę, nie? Ja jeszcze chwilę poczekałem, musiałem sobie okulary założyć, bo pierwszy zjazd to chłopie nie miałem okularów.
Ja też, ja w ogóle nie mam.
Piskało do oczu, chłopie, <laughs> cię popłaczę.
Ja nie mam w ogóle, kurde.
To ja może sobie pożyczyć.
dziesięć złotych kosztują. No, weź nie.
A czekaj, ładnie wyprostuj narty, kłaku, wytrzebie. Na YouTubach będziesz.
Tu jeźdź.
Dwie pary Salomontów. Kłaku, jako posiadacz, kłaku bandita, jako posiadacz jednych z nich. Tylko nie wyturwi narty. Bułesie. Nic w tym nie widzę.
Ja.
Mniej więcej twój kontur, ale... Czekaj, jest Michał.
I którędy byśmy zjechali? Którą trasą?
O tam, tutaj prosto.
O kurde, jak się boję.
Jest Michał, ciota nad ciotami i tłusty i Bartek.
Macha składny.
Bartek! Łe. Cip, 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 cip.
Jedziemy? Chłopaki na K Sobie rękawiczki ubiorę, bo ja...
Ej, to dupeczki je... Jedziemy, co mamy się rozdzielać. Ja hopie właśnie zdjąłem, bo muszę nagrywać.
Jedziemy na
Tylko zwolnijcie, bo chcę mieć was wszystkich, jak ładnie jedziecie.
Ja będę powoli jechał, bo ja pierwszy raz jadę, więc się
Ja też ja ogólnie powoli jeżdżę.
Chyba już trzy lata nie jeździłem tą trasą.
Nie pierdzie.
No.
Nie, nie ma bata. Musiałeś.
Ja nie jeździłem, nie.
Szósty, <laughs> debilu. Jaki głupi. Jedź, Michał. Szybko, głupi. Tak. Bartek. Bartek. High five. Bartek. Bartek. Przybij.
What's up, guys?
What's up, nigga? No to jechaj, co? Kłaku jak szczerze morda.
Jadę Kubie.
Bartuś! Bywa życie!
Bywa, ale tak nic niego para chwilę.
No wiem. No to jedźcie, jedźcie.
No ty jest pierwszy,
No ale muszę cię mieć, bo ty się gwiazdą. Jakbym się teraz tak sito zrobił między nogą.
Ja to dobra.
I teraz nie będzie widać trochę. Michał ciotą na śmietanu. Jest już na dole. Jedzie Michał, głupi. Fiona. Widziałeś, jak nam telepało? To tłusty! Pieronie jeden.
Ja tyle na waszym, co wy tak gamicie?
No chłopie, jeszcze Inglet wywalił.
Tam ten w połowie górki jest.
Co...
Totalnie to jest.
Zawaliście, chłopie, jest, zawaliście się jedzie. Chłopie, ja myślałem, że wywalę. Ja już leciałem w powietrzu, byłem tamtą nogą na niebie.
Czekałem na Inglota, ale znowu został w tyle.
Trzy metry nad niebem. Co tam?
Tak? Czekałem na Inglota, ale znowu został w tyle.
Tak?
Chłopie, już czułem, trzy metry nad niebem, to, to, chłopie, tylko i nie ma.
Co mówisz?
Pojechała z tą na dłużej.
Co?
Bartuśka tą pojechała na dłużej.
O stary, ale to jest Nagrywasz?
Z Patrycją? Boję się o Patrycję, bo ona... <laughs> Nie, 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 nie.
Nagrywasz jeszcze?
Tak.
Trzymaj tak kamery, ty to profesjonalnie.
Nie. Gdzie on jest?
No nie, zapiździł się.
Pewnie znowu.
Pojedzie.
Tędy pojechał głupi.
Wiesz, on nie jeździł cały rok.
Aha.
I...
Ja tą trasą nie jeździłem już trzy lata, stary.
Też tak za pierwszym razem jechałem, to się bałem jak...
Gdzie Bartoś? Gdzie on jest?
Teraz się nie będę bał.
Jedzie pizdoń.
No. Najgorsza ta pierwsza tego, ty boję się.
Hamuj!
Ładnie się puściłem, nie? No ja ma na pewno. No to ładnie się puściłem.
A kto z nas jest profesjonalista? Jedziemy jeszcze.
Koło Inglota, ciu, jedziemy.
No to jedziemy! Chłopie tam... Który? osiemdziesiąt... Znowu chyba osiemdziesiąt sześć mam. Z kłakiem mieliśmy przed chwilą.
Co mieliście?
osiemdziesiąt sześć... Nie, nie mieliśmy osiemdziesiątego szóstego. Pewnie piątkę albo czwórkę. Siódemkę.
O nie.
Co tam? Bartek. Stand up. Mega. Podnoś to. Dobra, jest. O, i tyle jest śniegu. To jest wszystko sztuczne.
Oj, to nagrywa.
O kurwa. Okej.
Dobra.
To gramy zabroni.
Zależy nam, żeby natura też miała skórki.
Cześć, cioto.
Cadny ja.
You're ciota, nigga.
Myślisz, to wrzucisz to na...
Tak, będziesz sławny na YouTubach.
O nie.
Tak. Monkey będzie miał.
Zrób cenzurę.
Nie, nie będzie cenzury. Ty się Strynkiewicz. Będziesz moim zdaniem nieocenzurowany z seksiaku.
Ale nie, nie, nie chce mi się spać, ale jest mi gorąco.
To cześć.